Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na lipiec. To będą krótkie przesłania na najważniejsze aspekty naszego życia. Przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, swój ascendent. Tam też dla Was będą informacje. Dziękuję wszystkim moim widzom, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze i zachęcam nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania. W taki sposób będziecie na bieżąco z nowymi filmami. I przechodzimy do Waszego rozkładu. Już wyciągnęłam Wam pierwszą kartę od przewodnictwa bogiń. Teraz zobaczymy, jak ogólnie minie dla Was lipiec. Zobaczymy aurę miesiąca dla wszystkich baranów, kto mnie będzie oglądać. Hmm, Rydwan. Pewność, aktywność, nastawienie na osiągnięcie celu, to takie kontrolowanie, zarządzanie swoją rzeczywistością, to wyjazdy, to w ogóle miesiąc, który może być przesycony takimi wydarzeniami, gdzie jest potrzeba gdzieś się przemieszczać. To mogą być i dalsze podróże, albo takie sytuacje, gdzie po prostu ciągle trzeba dojeżdżać, coś załatwiać, coś robić. Jakby w, ciągle w ruchu. To sytuacje, kiedy trzeba być pewnym siebie, trzeba przekonać innych nawet do swojej racji, zawalczyć o swoje dobro i o dobro kogoś ze swojego otoczenia. To też sytuacje, kiedy ważna dla nas, jak dojeżdżamy tam, czy do pracy, jak pokonujemy jakąś odległość i ważne dla nas środki transportu. Nasz samochód albo jakiekolwiek inne środko, środki transportu. Kupno, wynajem, tam ubezpieczenie, naprawa, takie rzeczy. To taka silna potrzeba wszystko kontrolować. I to przy tej energii dość dobrze się udaje. Zarządzać wszystkim. Wszystko jest jakby pod moją kontrolą, pod moją obserwacją. To sytuacje zwycięstwa, sytuacje, kiedy czuję się liderem, czuję się pewnym, czuję, że mam rację i nie zamierzam od tych swoich racji odstąpić.
Wasze przesłanie, wielka szansa. Otwieraj się, przed Tobą wielkie szanse. Skorzystaj z nich. Jemania, bogini. Tutaj może chodzić o czas. Życie jak ocean. Ma swoje przypływy i odpływy. I tutaj ważne wykorzystać właśnie prawidłowo czas. I przy prawidłowym wykorzystywaniu właśnie tego czasu, przy zrozumieniu, kiedy i co lepiej robić, tutaj może być przyspieszanie różnych procesów, kiedy dużo rzeczy się udaje i czuję, że idę z ogromną prędkością. Natomiast jeżeli te cykle niedostrzeżone, kiedy jest jakby niezrozumienie, co kiedy lepiej robić, to może dawać odwrotnie chaos, a może dawać takie utknięcie, że nie, nie mogę ruszyć, nie mogę pójść do przodu, a we mnie taka energia się gotuje, taka potrzeba do działania. Jak Was widzi góra, jak Was widzi wszechświat? Tutaj a, dla pewnej grupy z Was będzie chodziło o osobę spod znaku raka, która dla Was w ramach tego miesiąca będzie przedstawiać ważne znaczenie. Jak Was widzi góra, jak Was widzi wszechświat? Dwójka buław. Jesteście na progu podjęcia jakiejś decyzji, bądź podjęliście pewną decyzję i teraz trzeba prawidłowo ocenić perspektywę, co mnie przyniesie ten albo inny krok. Taka zapobiegawczość jest potrzebna. Może jest potrzeba wykonywania kilku rzeczy naraz, kilku obowiązków naraz. Rada taka, żeby prawidłowo oceniać perspektywy, przyjrzeć się, wszystko wyważyć, za przeciw. Przewidywalność jakby jest potrzebna. Takie jest przesłanie od Wszechświata dla Was. Sfera zawodowa, król buław, wow. Tutaj dużo takich socjalnych, biznesowych energii. Jest możliwość awansowania, wzmocnienia swojej działalności, na przykład jeżeli ktoś prowadzi działalność, to taka liderska postawa, to silne ambicje i możliwość wywierać wpływ na otoczenie w pracy.
To też może być osoba przełożona, która tutaj w ramach tego miesiąca będzie dla Was przedstawiać ważne znaczenie. Jakieś sprawy z osobami przełożonymi. To dużo ognia, dużo energii i Król Buław mówi o ogromnym potencjale, szczególnie w biznesie, w jakichś, w jakichś interesach, w awansowaniu. Jeżeli ktoś szuka sobie pracy, to tutaj pokazano, że jakaś dość poważna firma, instytucja może Was zaprosić na rozmowę kwalifikacyjną. Będzie chciała z Wami współpracować, będzie Wami zainteresowana, a może nawet jakieś dość y, dobre stanowisko się szykuje dla Was. Sfera finansowa, piątka kielichów. Tutaj żal do jakichś wydatków, które były wcześniej, mogły być straty. Jakby tutaj pokazano, że były jakieś plany finansowe, które się nie realizowały. I ważne nie wpadać teraz tutaj w depresję, w apatię, w żal, w pretensje, a szukać innych opcji. One są. One na pewno są. To też taka energia, która pokazuje, że no nieraz straty powiązane z związkiem. Tak, kiedy były na przykład rozstania, rozwody, człowiek inwestował w to, budował, tak? No i to nie udało się tak, jakby się chciało. Inwestował w jakieś relacje, tak? Jakby to nie dało efektu. Ale energia piątki kielichów mówi o tym, że na pewno jest jeszcze w tobie moc, jest jeszcze potencjał i tutaj nie, nie trzeba czegoś żałować. Może to poszło na jakąś spłatę jakiejś karmy czy czegoś. Po prostu od, odpuść, nie żałuj czegoś, co już do ciebie nie wróci. Nieraz to też takie narzekanie o jakieś takie państwowe rzeczy, typu, że tam podatki, yy, coś jest nie tak, że jakby na, na czymś duże yy, tracę. Nie koncentruj się właśnie na minusach, koncentruj się na plusach. To będzie zasilać i wzmacniać Twój potok finansowy. Co u nas w miłości? Single, relacje niejasne i związki stałe. I co nowego? Jakie zmiany?
Single. Kapłanka. To sytuacje, gdzie nie ma jasności. To jest pasywność. Um, to sytuacje, kiedy trzeba sięgnąć po jakąś wiedzę, żeby lepiej zrozumieć, co się dzieje w ogóle w moim życiu miłosnym. Dlaczego jestem sama? Dlaczego przyciągam takich mężczyzn albo takich kobiet? Tutaj szukanie wiedzy psychologicznej, wiedzy duchowej dla zrozumienia tego aspektu swojego życia. Może chodzić też o jakieś relacje, gdzie nie mam zaufania, nie ma jasności, albo jest jakaś rywalizacja, gdzie jest jeszcze ktoś, albo ktoś przed wami coś ukrywa. Relacje niejasne. Pokazana blokada, siódemka buław, jest blokada, są przeszkody, ale są też i jakby chęci coś z tym zrobić. I jest na to energia, żeby tutaj przezwyciężyć jakieś przeszkody, jakieś trudności. Gotowość do tego. Może być jakaś osoba, która ma dużo problemów i musi walczyć właśnie o coś. Co w relacjach stałych? Karta umiarkowania. Spokojna energia, która mówi o tym, że we wszystkim warto odnajdywać balans, ponieważ jeśli u nas umiarkowanie pójdzie w minusowym aspekcie, to wtedy mogą iść kłótnie, konflikty poprzez jakieś drobiazgi. Tutaj przy tej energii ważne nie nie wyolbrzymiać jakieś trudności, jakieś problemy, ponieważ to będzie dawać konflikty, nieporozumienia. Też nie warto iść w jakieś przegięcia. Jakby trzeba mieć jakieś narzędzie, które w tych sytuacjach, kiedy następuje jakaś destabilizacja, żeby wracać do normy. No i przy karcie umiarkowania tutaj mogą być bardzo dobre związki, gdzie jest dobre połączenie, gdzie jest zrozumienie, co ja powinnam dawać od siebie w tej relacji i co chcę dostawać.
Na nowe energię, dziesiątka kielichów, dziesiątka mieczy. Tutaj pokazano, że trzeba coś zakończyć. Jesteście na etapie zakończenia czegoś. Może relacji, może jakiejś, jakiegoś projektu. I to może skutkować silnym zmęczeniem bądź upadkiem energetycznym. Takim, że już niczego mi się nie chce, muszę się położyć i nie, nie zwracajcie się do mnie, nikogo nie chcę ani widzieć, ani słyszeć, muszę wypocząć. Też ta energia mówi, że warto zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Jest ryzyko jakiejś dolegliwości i tak jak powiedziałam wcześniej, upadku takiego energetycznego. Tutaj też może chodzić o zamartwianie się o konkretną osobę bądź osoby, które mają trudności, przechodzą trudne okresy w życiu bądź chorują. Tak, zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand. Tutaj można wybrać albo oglądać w całości. Numer jeden. Tutaj konflikty, irytacje i to się wiąże z sferą taką społeczną. Może Ciebie irytować, nie podobać się coś, co się dzieje dookoła Ciebie, w tak zwanym matriksie, w tym świecie. To może chodzić o um, ten system, bądź kontakty z kilkoma ludźmi. Ogród mówi o dużej ilości ludzi, bądź kilka jest tych osób, z którymi są niejasności, jest jakaś irytacja, może nawet jest nieprawdziwość w komunikacji. Może chodzić o warunki pogodowe, że przy organizacji jakiejś sprawy, jakiegoś planu mogą nie dopisywać warunki pogodowe. Albo potrzeba prezentacji, występu, która taka irytująca i po prostu jest strach, że coś wyjdzie źle, źle wypaść, zawieść i, i tak dalej. Jakby niepewność. Ale wszystko wyjdzie dobrze, ponieważ ogród wyszła u nas ostatnia karta. Jakby przezwyciężenie jakiejś irytacji, niepewności i wyjście w plusie właśnie z takich sytuacji irytujących.
Numer dwa. Tutaj jakieś pieniądze dostajecie. Pieniądze, które Wam idą po karmie, po prostu nagły przypływ pieniędzy, jakaś udana sprzedaża, podwyżka. Może się okazać, że nie musicie na przykład za coś płacić. Takie też sytuacje. Pokazane, że tutaj idzie jakiś dar od góry, od wszechświata. Wasze aniołowie nad Wami czuwają i pomagają Wam w aspekcie materialnym. Również sprawy emocjonalne, sprawy miłosne, uczuciowe. Przy czym tutaj idą w pozytywnym kierunku rzeczy. Kiedy jest wyznawanie uczuć, troska, opieka. Może chodzić o takie rzeczy odnośnie starszych osób. Opieka nad starszymi osobami. Albo też idzie jakaś pomoc od starszej osoby, wzajemna pomoc, bądź masz poczucie satysfakcji, że pomagasz komuś. Szczególnie to też może dotyczyć starszej osoby. Dla kobiet to jakiś starszy mężczyzna. Pomoc, wsparcie takiego mężczyzny. Numer trzy. Tutaj irytacja odnośnie jakiejś sprawy, która nie rozwija się, bądź traktujesz tą sprawę jako stratę, że coś zostało stracone. I poprzez to idzie irytacja, irytacja, żal. Jakby ciągle jest e, narzekanie, że coś jest e, nie, nie tak, jak powinno być, albo coś się straciło. To też takie sytuacje, że ktoś tobie coś przekłada w terminie, że musisz na coś czekać i to już staje się irytującym. Ktoś nie wykonuje to, co powinno być wykonane. Albo ktoś unika kontaktu z tobą. Nie odpowiada, blokuje się, nie odpisuje, chowa się. Albo to twoja decyzja też zrezygnować z jakichś kontaktów, ponieważ one dla ciebie już irytujące, denerwujące. Już wolę z czegoś się wycofać i się nie odzywać. Taka tutaj energia. Bardzo dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.